Pełne wyluzowanie i koncentracja. To jest coś. Witam was w moim kolejnym odcinku, mordy. Jak chcecie, to nie subujcie ani nie lajkujcie, ja was nie zmuszam. No i dzisiaj co? Odcinek z moją miłością, czyli jak większość z was może zna, może nie zna. Moja miłość są quady i krosy. Na szczęście mam możliwość i mam oba. Mam quada, no i krosa. Jak będziecie chcieli, to mogę wrzucić parę fotek, jak jeździłem na quadzie, na krosie i w ogóle, ale no odcinek nie jest bez powodu. Dzisiaj będziemy moim quadem Pythonem XTR-em. Intro. Quad Python XTR to od zawsze była moja pasja i miłość. No ale dzisiaj troszeczkę go poupalamy. Nie będziemy dla niego delikatni. Dzisiaj będziemy... <clears throat> Uwaga, uwaga. Nic innego jak driftować! Oponki już nie będą długo świeże. Będą za niedługo mieliły. Jak widzicie ślady tutaj. Jak widzicie, być może nie widzicie. Nie wiem. Driftowałem już po tych kamykach. Nie raz. Nie dwa, nie trzy, nie cztery, bo z 1000 razy. XTR-ek sobie stoi i zaraz będziecie widzieli, jak latam nim bokiem. Więc intro! Uwaga, uwaga, ten oto piękny kładzik zaraz będzie się zajmował driftingiem. Proszę się. W skrócie, quad Python XTR, silnik 125, wersja oczywiście Pro. No i co, limit to jest taka, on jest limitowany, dlatego, bo ja mam go podkręconego mocy na 120 km na godzinę, 30 koni, tył napęd, bardzo zrywny, dobre przyspieszenie, w skrócie. No i bardzo dużo jeżdżę i mi to po prostu sprawia frajdę, więc zaraz zobaczycie, jak kręcę nim wesoło bączki. Ładnie? Subujcie kanał Edek i Marcel Team. Pięknie latał bokiem, narka.